Kiedyś spotkałam się ze stwierdzeniem, że data scientist to taki jednorożec. Czyli w sumie osoba, która powinna umieć matmę, rozumieć biznes, programować to już w ogóle wszystko w małym palcu. No i generalnie ciężko jest znaleźć takiego człowieka. I dzisiaj chciałabym się z Wami zastanowić, czym może zajmować się data scientist, no bo jak zwykle to zależy od stanowiska, od zespołu, od firmy, w której będziemy pracować i czy rzeczywiście tak trudno jest znaleźć takie osoby. Więc witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Niesztuczna Inteligencja. Ja jestem Magda, a tutaj będziemy się zajmować tematami związanymi z data science, analizą danych, sztuczną inteligencją czy szeroko pojętym I T. Więc zaczynajmy. Zastanówmy się najpierw, kim w ogóle jest data scientist. No tak tłumacząc sobie dosłownie, jest to naukowiec danych, czyli w takim pierwszym rzucie osoba, która, którą nazywamy naukowcem, to zwykle będzie ktoś, kto siedzi na uczelni, pracuje być może w laboratorium w jakimś białym fartuchu, generalnie związany jest gdzieś tam z tą edukacją wyższą. Natomiast w data science ci naukowcy bardzo często wychodzą do biznesu. W ogóle coraz częściej biznes i nauka na tym wysokim poziomie się przeplatają. Więc niekoniecznie musi to być osoba, która pracuje na uczelni, natomiast też może się zdarzyć, że będzie to jakiś doktorant, doktor czy też profesor. A czemu nie? No więc jeżeli już wiemy, że nie potrzeba do tego mieć doktoratu, choć czasem znajdziecie oferty, które są mile widziane, no to pytanie, czy studia są w ogóle potrzebne? I tak, i nie. Bardzo dużo rzeczy można się nauczyć samemu, natomiast jeżeli mamy to wykształcenie wyższe, szczególnie z jakiejś matematyki, informatyki czy kierunków pokrewnych, to będzie nam łatwiej. Szczególnie będzie nam też, może nam być łatwiej znaleźć pierwszą pracę, gdzie często w ogłoszeniach jest to albo konieczne, albo mile widziane. Ale przejdźmy w sumie do właściwych zadań. Czym w ogóle zajmuje się ten data scientist? No, pracuje on z danymi. Dane najczęściej będą pochodzić z jakichś systemów, dane będą gromadzone na potrzeby biznesu, na potrzeby różnych wymagań tego, co biznes ma robić, jak ma obsługiwać różne procesy, które się dzieją w konkretnych firmach. Więc naukowiec danych, data scientist, musi rozumieć te dane, musi umieć wydobyć z nich potrzebne informacje, odpowiedzieć na pytania biznesu. Może zdarzyć się, że biznes przychodzi do takiego data scientista, do takiego analityka, stawia mu pytanie i oczekuje odpowiedzi. Tutaj przydaje się zarówno programowanie, przydaje się znajomość baz danych S Q L-a, oczywiście zrozumienie biznesu.
No i na przykład statystyka czy jakaś podstawowa matematyka, żeby wyciągnąć informacje bardziej opisowe, które pozwolą odpowiedzieć na pytania biznesowe. Więc przed, po pierwsze, data scientist będzie mógł rozmawiać z biznesem. Chociaż teoretycznie <laughs> może się zdarzyć, że jeżeli będziecie w dużej firmie, gdzie będą duże zespoły data science, to niekoniecznie Wy będziecie przeprowadzać te rozmowy. Ale na przykład w małej firmie czy w małym zespole, gdzie nie ma jakiegoś konkretnego analityka wyznaczonego do tego, by pogadał z biznesem i przedstawił Wam wymagania, może się okazać, że w ramach Waszych obowiązków będzie właśnie rozmowa z biznesem, zbieranie wymagań, opracowanie rozwiązania, przedstawienie go biznesowi, ulepszanie i tak dalej. Więc tutaj często mogą być kontakty między różnymi działami, różnymi podmiotami, w ramach których będziecie musieli coś, coś zrobić. Więc tutaj raczej niestety nie uciekniemy od rozmów z innymi ludźmi. No dobra. Wspomniałam o tym, że będziemy używać statystyki, więc będzie nam potrzebna matematyka. Ale czy coś więcej? No jasne, data science ogólnie kojarzy się z modelowaniem. Kiedy zaczynamy przerabiać kursy do data science, najczęściej zaraz po Pythonie albo R jako językach programowania, jakiejś statystyce wchodzi cała na biało, no myślę, że można powiedzieć sztuczna inteligencja, to zależy od definicji, natomiast modele. Modele najczęściej machine learningowe i deep learningowe. I to jest coś, co też y, możecie używać w swojej pracy jako data scientist. Więc kiedy będziemy chcieli przewidzieć przyszłość, zobaczyć, co się stanie, czy na przykład wyznaczyć jakieś grupy klientów, do których mamy napisać, użyjemy wtedy modeli machine learningowych. Natomiast nie powinniśmy się tutaj spodziewać, że zawsze i wszędzie będziemy tego używać. Chociaż ja wiem, że jest to sexy temat i w ogóle najciekawsza wydawałoby się rzecz w pracy data scientista, natomiast często będziemy musieli wybrać, jakie konkretne narzędzie użyć. I chociażby się chciało użyć od razu X G Boosta, żeby tutaj nam wyszedł fajny wynik, bo wiadomo, że te modele boostingowe są świetne, to czasami wystarczą prostsze narzędzia. I wracając do poprzedniego przykładu, przyjdzie do Was biznes, będzie chciał znać odpowiedź na jakieś pytanie. Tutaj siądziemy do pracy, zaczniemy modelować, użyjemy właśnie jakichś takich skomplikowanych modeli jak X G Boost i w ogóle dopracujemy wszystkie parametry, żeby dać biznesowi odpowiedź, a okaże się, że on to w sumie chciał tak miesiąc temu i w ogóle nie potrzebuje tego modelu, bo tylko zadał pytanie, a niekoniecznie chciał mm, robić od razu model, który będzie wdrożony na produkcję.
Więc y, czasami nie warto się rzucać z motyką na słońce, natomiast umiejętność modelowania, właśnie znajomość machine learningu i deep learningu, y, to jest coś, co się Wam przyda, szczególnie na takich stanowiskach jak machine learning engineer, deep learning engineer. No to tutaj już chyba po samej nazwie stanowiska wiado- wiadomo, czego się można spodziewać, choć pewnie też będą inne y, zajęcia w ramach tych stanowisk. Kolejną rzeczą, którą może się zająć data scientist, jest utrzymywanie tych modeli. Czyli kiedy przeanalizujemy sobie dane, stworzymy sobie modele, zwizualizujemy je i ładnie na przykład przy użyciu, użyciu Shiny'ego czy Dasha e, stworzymy stronę, na której będzie można korzystać, no to ten model musi być jakoś utrzymywany, muszą być dostarczane do niego dane, musi się odświeżać i tak dalej, i tak dalej. I być może traficie do firmy albo pracujecie już w firmie, gdzie są osobne osoby, data, DevOpsi, DataOpsi czy MLOpsi, jak to się teraz dużo stanowisk, stanowisk związanych właśnie z utrzymaniem i ciągłą integracją związanych się tworzy, ale możecie te, też trafić do mniejszych zespołów, gdzie to będzie wszystko na waszej głowie. Więc prócz tego, że trzeba będzie zaprogramować, to trzeba jeszcze będzie to utrzymać. Więc tutaj na przykład przyda się Linux. Kolejna rzecz, którą pasuje znać. Choć nie zawsze na początku musicie to umieć, a tak jak mówiłam, może się okazać, że właśnie nie będzie to u Was potrzebne, bo będzie się zajmował po prostu kimś, tym ktoś inny. No i idąc dalej tym tropem, jak jeżeli utrzymujemy, to również możemy utrzymywać na chmurze. Chmura jest coraz bardziej popularna. Jeżeli popatrzymy sobie na oferty pracy, to coraz częściej pojawia się w nice to have czy w wymaganiach właśnie znajomość którejś z chmur. Azure, Google Cloud Platform, A W S to w ogóle są wielkie kobyły, w ramach których można zrobić bardzo, bardzo dużo rzeczy. Natomiast gdzieś tam trzeba mieć świadomość na początku, że prędzej czy później ta chmura się pojawi w waszej, na waszej ścieżce, więc trzeba się będzie tego nauczyć. Oczywiście możemy zacząć od początku, <laughs> od chmury, natomiast pytanie, czy wtedy nie chcemy iść w troszkę inny profil, właśnie jakiegoś um, DevOpsa zajmującego się chmurą, który dopiero później wejdzie w data science, albo odwrotnie, bo właśnie zaczynamy od data science i potrzebujemy użyć chmury, więc wtedy się tego uczymy. Natomiast to może być kolejny obowiązek, z którym możecie się spotkać. No i była, było utrzymanie, ale zróbmy jeszcze krok wstecz do modelowania, bo co z tego, że my sobie stworzymy piękny model, jeżeli on będzie dostępny tylko z poziomu kodu.
I jeżeli to będzie na nasz własny użytek, no to spoko, my sobie ten kod odpalimy, to sobie będzie działać, da nam jakiś wynik. Z tym wynikiem na przykład prześlemy w Excelu do biznesu. No ale generalnie taka ścieżka raczej nie jest zbyt optymalna, wymaga Waszej obecności. Co za tym idzie, jeżeli z jakiegośkolwiek powodu nie będzie Was wtedy, kiedy trzeba odpalić dany model, no to wszystko się nagle wysypie. Więc po pierwsze, lepiej jest automatyzować, a z drugiej strony najlepiej jest wystawić to w takiej formie, żeby biznes sam mógł sobie z tego korzystać. Czyli na przykład zrobić właśnie jakąś stronkę w Shiny czy w Dashu. Shiny jest do R-a, Dash jest do Pythona. To są takie dwa fajne frameworki, które właśnie w prosty sposób pozwalają stworzyć różne wizualizacje, wykresy, um, sprawić, żeby to było interaktywne. Więc na przykład jeżeli mamy jakiś model, y, możemy wystawić właśnie jego wyniki przez taką y, stronę i biznes sobie może kulturalnie wejść, popatrzeć, wybrać, co mu tam jest potrzebne i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób y, oni mogą z tego korzystać w bardzo wygodny mm, sposób, a Wy macie święty spokój, bo nie trzeba tego regularnie, ręcznie odpalać, tylko wszystko sobie działa automatycznie. Jeszcze jedną z takich umiejętności, które powinien data scientist umieć, a które są na, myślę, że od samego początku przydatne, to jest znajomość baz danych, znajomość S Q L-a, czy później znajomość nierelacyjnych baz danych. Bo generalnie dane w firmach nie są, nie są generalnie przechowywane w Excelach. Są bazy danych, są hurtownie, przy bardzo dużych danych są w ogóle technologie big data. Więc gdzieś tam bez tego w ogóle nie ma się co ruszać za data science. Tutaj oczywiście króluje S Q L jako język do tworzenia zapytań bazodanowych do baz relacyjnych. Natomiast potem możecie się spotkać z bazami nierelacyjnymi, takimi jak Mongo na przykład, Mongo, czy bazy grafowe. Więc tutaj też jest bardzo duże pole od, do popisu, natomiast to, co konkretnie będziecie, z czym będziecie pracować, znowu będzie zależeć od firmy, natomiast S Q L jest taką podstawą. Więc w sumie podsumowując, data scientist to jest osoba, która będzie rozmawiać z biznesem, która zna trochę matematyki i statystyki, która umie modelować, umie wizualizować dane. Czasami zdarzy się, że będzie mm, Utrzymywać modele, utrzymywać efekt swoich prac. Czasem też będzie potrzebować chmury, chmurę wykorzystać. No i oczywiście nie ma data scientista bez S Q L-a, czy potem innych baz nie S Q L-owych, nierelacyjnych. Jest tego dużo, natomiast nie wszystko musicie umieć na początku. To, co jest takim niezbędnym minimum, to jest, myślę, S Q L, Python albo R, choć ja osobiście wolę Pythona. No i jakieś tam te podstawy matematyki, statystyki, machine learningu, czy potem, jak już chcemy wejść w sieci neuronowe, w konkretne projekty, rozwiązania, w których się wykorzystuje sieci neuronowe, no to wiadomo, deep learning. I tak, idąc po kolei tymi tematami, mm, można coraz głębiej wchodzić w świat data science. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Napiszcie proszę w komentarzu, co Wy wykorzystujecie w swojej pracy jako data scientist, co Was zaskoczyło, czego nie spodziewaliście się, że będziecie używać. No i do zobaczenia za tydzień.